Moje miasto w każdą niedzielę między 18 a 20 zapraszam wszystkich i zapraszam oczywiście do wejścia na stronę www.mmbydgoszcz.pl. Marto i Łukasz. Łukasz, załóż słuchawki, przyzwyczaj się do tego.
Już mam.
Marto i Łukaszu, wyjaśnijcie nam, na czym polega dziennikarstwo obywatelskie.
Generalnie mówiąc, każdy z nas jest takim dziennikarzem obywatelskim, czyli może...
Każdy?
Dokładnie, każdy statystycznie.
Każdy może być.
Każdy może być, tak. I myślę, że każdy jest, bo każdy w jakiś sposób relacjonuje to, co go otacza, czy to przy pomocy internetu, czy przy pomocy pamiętnika, czy w dowolny sposób, czy na przykład aparatu.
Mhm.
Takie możliwości daje nam obywatelski serwis Moje Miasto Bydgoszcz. Każdy z nas może tam się zalogować, założyć własny profil, pisać blog i relacjonować nasze codzienne życie, to co nas otacza, czyli imprezy, w których bierzemy udział, wydarzenia sportowe, koncerty, na które chodzimy.
Mhm.
Możemy to opisać i podzielić się z tym z naszymi kolegami, koleżankami oraz z resztą Bydgoszczy.
Czyli można komentować rzeczywistość, tak?
Dokładnie.
I tutaj jakby pojęcie tego komentarza jest szerokie, czyli w zasadzie wszystko, co związane jest z Bydgoszczą. A pojawiły się już jakieś poważne artykuły?
Myślę, że cały czas pojawiają się jakieś poważne artykuły, dlatego że każda grupa w mieście, czy to są studenci, czy uczniowie liceum, czy emeryci, każdy mają swoje problemy, i które są dla nich ważne. I jako że
Mhm.
aktywnych użytkowników na MM Bydgoszcz jest bardzo wielu, to zawsze jest o czym czytać.
No to bardzo fajnie. Jeszcze jest z nami Michał Młodzikowski, którego znacie z anteny Radia Gra również. Bo Michał tak się wkręcił w MMK jakiś czas temu.
Tak, witam.
Od kiedy ty tam jesteś?
Od marca, dokładnie od marca. Nie żałuję, że się wkręciłem i namawiam wszystkich, żeby też się wkręcili, bo <laughs> naprawdę jest to fajne miejsce, a powiem więcej, bo tak tutaj trochę oficjalnie, że co można, że wszyscy relacjonują, a że to, no dodam od siebie, że to nie jest wcale trudne.
Tak?
Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, że ktoś będzie oceniał, ktoś będzie to czytał, to nie ma się czym przejmować.
Mhm.
To wcale nie jest trudne, a fajnie dołączyć do jakiejś już wyrobionej społeczności, poznawać świat troszkę z innej strony.
A ty zajmujesz się głównie tematyką sportową, tak?
Głównie sport, moja taka działka, wszystko to ogarnąć na MMC, ale oczywiście mam tutaj dzielnych pomocników. Jest także w studiu jeden pomocnik, więc później o tym sporcie jeszcze.
A, to przejdziemy do Marty Okonek, która jest dzisiaj naszym gościem.
Tak.
Dobrze, no to w takim razie jeszcze dołączył Michał Młodzikowski, Łukasz Okoński, Marta Czarnecka. Jeżeli będziecie chcieli rozwiązać jakiś problem związany z MM Bydgoszcz, no to do nich zgłaszajcie się, możecie do nich walić jak w dym, bo oni w zasadzie są nawet od tego, żeby wam pomagać. Zachęcamy was, zwłaszcza tych wszystkich, którzy jeszcze nie byli na tej stronie, na tym portalu, żeby spróbowali teraz www.mmbydgoszcz.pl. A za chwilę rozmowa z Martą Okonek, a także z Maćkiem Kuleszą. Takie masz słynne nazwisko. A, bardzo. A to zaraz podejdzie do mikrofonu, także i Maciek.
Moje miasto Bydgoszcz. Tylko w Radiu Gra. Gra.
Cześć Marto, cześć Macieju.
Witam.
Witam.
O, bliżej mikrofonu mówcie, jeżeli można.
Teraz dobrze?
O, bardzo dobrze. Chłopie, to może nawet częściej powinieneś tutaj <laughs> bywać. Marto, od kiedy piszesz na MM Bydgoszcz?
Na MM Bydgoszcz jestem od samego początku powstania portalu. Zresztą mój artykuł był pierwszym, jaki się na MMC ukazał.
To ty będziesz pewnie, wiesz, jak już będzie dziesięciolecie, to ważnym gościem na takiej uroczystości, która będzie podsumowywała 10 lat MM-ki w Bydgoszczy.
Pewnie tak.
Pierwsza, która napisała artykuł, pewnie pierwsza, która stworzyła swój profil, tak?
Jedna z pierwszych.
Jedna z pierwszych. Maciek był tym drugim?
<laughs> Nie, no niestety nie miałem tej przyjemności. Wiesz co, teraz tak patrzę na zegarek, mamy 8 listopada, ja zarejestrowałem się na portalu dokładnie rok temu, chyba w dniu jutrzejszym minie dokładnie rok, kiedy piszę na MMC.
No to będziemy mieli małą rocznicę. To szkoda, że to nie dziś.
No tak wyszło, no dzisiaj mamy niedzielę.
Ale słuchajcie, jak poczekamy do północy, to będzie można świętować. Szampana nie przyniosłeś.
Nie, nie przyniosłem.
A to na następny program, mam nadzieję, przyniesiesz jakoś uczcimy go.
Okej, będę pamiętał o tym, to co, spotykamy się za rok w takim bądź razie 9.
Nie, no wcześniej no mam nadzieję, że nas odwiedzisz. <laughs> Nie róbmy tak, że teraz będziemy na rok się żegnali.
Wpadnę.
Marta Okonek, Maciej Kulesza. Wspominałem, że masz słynne nazwisko, dodam, że ja również. <laughs> Kaczyński i Kulesza, prawda?
A, to dobry duet.
<laughs> Nieźle. Marto, to może najpierw o tym, o czym ty piszesz najchętniej. I od razu zdradzę, że to Speedway przede wszystkim, tak? Się naczytałem o tym Speedwayu w twoim wykonaniu, ale też widziałem bardzo fajny taki przewodnik dla tych wszystkich, którzy chcą radzić sobie ze stresem podczas sesji.
Oczywiście. Tak, zgadza się. Często tworzę teksty dla studentów, o studentach, o UKW. No i między innymi stworzyłam kiedyś tekst o stresie.
A ile tam tego tekstu było od ciebie, a ile takiego, wiesz, w stylu Ctrl-C, Ctrl-V?
To jest w większości mój tekst, czasami na podstawie jakichś materiałów, na których wtedy bazowałam.
To muszę ci powiedzieć, że fajny, naprawdę. Czy mi się bardzo podobał. I nawet wiele z tych twoich rad sobie zapamiętam.
Dziękuję bardzo.
A jak w ogóle ty radzisz sobie ze stresem?
Trudno powiedzieć.
A dzisiaj?
Dzisiaj sobie nie radzę, <laughs> można tak powiedzieć.
No coś ty, jest dobrze. Jest fajnie.
Nie, no żartuję. Najczęściej staram się po prostu o tym nie myśleć.
To też jest bardzo dobry pomysł. A gdy piszesz o Speedwayu, to o czym lubisz pisać najchętniej?
Najchętniej piszę relacje z meczów, ponieważ to mi przychodzi najłatwiej. Podczas meczów notuję sobie wszystko, idę na konferencję prasową i potem coś z tego staram się ułożyć.
To ty jesteś trochę konkurencja dla Michała Młodzikowskiego, co?
No, raczej nie sądzę.
Michu pewnie patrzy najpierw, zanim coś napisze o żużlu, na twoje teksty.
Z Michałem mamy ustalone, kto co pisze.
Czyli jesteście poukładani.
Dokładnie.
A o stresie, o żużlu i o czym jeszcze pisałaś na MMC? Ile tych artykułów w ogóle tam jest twoich?
Oj, dużo, na pewno ponad 100.
To też chyba jesteś liderem, co?
Teraz już nie, bo ostatnimi czasy nie mam trochę czasu na pisanie.
No właśnie, bo ja chciałem powiedzieć o twoim blogu, że tam te wpisy to się pojawiają bardzo rzadko. W zasadzie to nie blogujesz, można powiedzieć, że nie jesteś blogerem.
Raczej nie.
No to może byś się postarała, bo artykuły są fajne, a bloga, wiesz, tak widzę tych wpisów 4 czy 5 tam <laughs> jest maksymalnie.
Ostatnimi czasy trochę mało czasu mam na pisanie w ogóle, także artykułów, dlatego też no, blog również jest zaniedbany.
Mhm. Dobra, to mam nadzieję, że do bloga za chwilę i porozmawiamy o twoim blogu, dobra?
Dobrze.